Tak, yy, pada deszcz, więc yy, zebrałem się za komin. Komin drugi, komin wentylacyjny z ceramiki, z takich kształtek podwójnych Wienerbergera. Sześć kanałów wentylacyjnych, z tym, że jeden przeznaczam na, na kanalizację. Dlaczego y, robię kanalizację w kominie? Dlatego, że chcę mieć odpowietrznik kanalizacji też w kominie. Dlaczego chcę mieć ten komin w ten sposób rozwiązany? Dlatego, że mam już dwa kominki wentylacyjne w dachówkach i po... Teraz mamy dziewiętnasty, dwa tysiące osiem, yy, jedenaście lat funkcjonują. Po pięciu latach już były wyszczerbione. Ja wrzucę może zdjęcie, teraz nie będzie widać, ale wrzucę zdjęcie, jak one wyglądają po jedenastu latach. Na pewno jeszcze dwa trzy lata trzeba będzie je wymienić na jakieś z blachy pewnie nierdzewnej. W tym momencie wymyśliłem inne rozwiązanie tego problemu, zrobienie kanalizacji w kominie. Plus jest też taki, że nie muszę tego zabudowywać, nie, nie wkładam karton gipsów, którego nienawidzę i tak dalej. Zobaczymy, coś z tego wyjdzie. No jest trochę rzeźby, bo na czym to polega? No wszystkie trzeba te wyprowadzenia wyprowadzić. Przewidywane, które tam będą punkty. Sobie oczywiście musiałem podocinać te, te pustaki wentylacyjne. Tu jest wyprowadzone pod kibelek, tam jest rura pod prysznic. Tu robię dodatkowe, nie wiem, może będzie pralka, może nie. Najwyżej się zaślepi, nie ma problemu. I tak będzie zabudowane. Razem z, z jakimś tam stelażem, z geberitem, więc nie ma znaczenia. Tutaj będzie ściana. Przez tą ścianę będzie wychodziło do, powiedzmy, do kuchni, do aneksu kuchennego. Zobaczymy, co tu będzie. Niespecjalnie mam jeszcze plany z tym poddaszem związane, ale zawsze taką pięćdziesiątkę rurę warto, myślę, wyprowadzić. W każdym razie tak, docinam sobie te, te pustaki, muruję po trzy. I ustawiłem sobie jeden pion, w zasadzie dwa piony, który mi trzyma narożnik. Z jakiejś kontrłaty tutaj. Niespecjalnie będę chyba pilnował pionu, może z tej strony jakoś poziomicą. Zobaczymy, jak to, jak to będzie szło. Co jeszcze jest takiego, co ja tutaj robię?
Ja tutaj jeszcze yy, przestrzeń pomiędzy tą rurą a tym pustakiem wentylacyjnym yy, wypełniam wełną, wełną mineralną. Mam takie yy, zrzynki gdzieś z produkcji, bo je kiedyś dostałem za darmo albo za jakieś małe pieniądze. Mam tego trochę w jednym stropie, budynek idzie do rozebrania, więc akurat mogę tam stamtąd już powoli wyciągać. Robię to po to, żeby troszkę wyciszyć tą kanalizację. Już takie rozwiązanie jedno stosowałem, z tym, że była to zabudowa z karton gipsu, rury kanalizacyjnej. Wełna jest w stanie całkowicie wyciszyć kanalizację. Zdecydowanie bardziej niż kanalizacja dwuścienna, czyli ta niskoszumowa. No tyle, ja sobie tu pomuruję. Opowiedziałem, jak to, jak to będzie wyglądało. Murowanie normalnie na zaprawę cementowo-wapienną. No i tyle. Do następnego filmu. Dziękuję bardzo. Teraz część praktyczna. Murujemy. Najpierw sobie muszę te zadziory wszystkie spiłować. Sprawdza mi się do tego zwykły pilnik. Dobra. Tamte już wmurowałem. Zwilżam sobie krawędź, ponieważ ceramika strasznie pije wodę. O, te, te pustaki wentylacyjne stały tutaj kilka miesięcy, więc są wysuszone.
Także to nakładanie zaprawy jest troszkę taką dłubaniną, ale za to te pustaki są dość wysokie, więc to zasadniczo szybko idzie. Znacznie szybciej niż, niż drugi komin, który muruje z cegły. Tutaj już jest włożona rura kanalizacyjna. Włożyłem dwumetrową. Więc trzeba będzie ten pustak przełożyć przez, przez tą rurę. Dobra. Nie chciałem łączyć za często. Mam drabinę. To się pustak prze, przełoży, prawda?
Dobrze. Może być. One nie są idealnie proste, więc wyrównuję gdyby kolejnymi warstwami. A tutaj wewnątrz rączką. No i oczywiście zacieranie od wewnątrz pędzelkiem. Nie wiem, czy coś będzie widać, bo już jest ciemno. Ja tutaj na lampie robię, jak prawie zawsze. Ale ogólnie chodzi o to, żeby tam ta powierzchnia styku była gładka w miarę. Dobra, tak to, tak to zostawiam. Zatrę też tutaj na zewnątrz. I teraz to, o czym mówiłem, czyli wełna. Taki odpad poprodukcyjny. To są takie w formie takich kocyków. To jest wełna skalna.
Odpycham wokół rury. Zawsze to trochę ciszej będzie. Ktoś się zastanawia pewnie, dlaczego ja takie kształtki tutaj wstawiam. Bo one są takie dość nietypowe, podwójne. No dlatego, że ten komin stoi na pierwszym stropie. Oczywiście strop tam jest dozbrojony w miejscu komina. Stoi na pierwszym stropie dlatego, że nie mógł stać w piwnicy, zaczynać od, yy, od fundamentu, gdyż yy, jesteśmy nad garażem i nie było możliwości yy, zrobienia wjazdu i komina, bo jedno z drugim kolidowało. Dlatego zależało mi na tym, żeby ten komin był ceramiczny, bo jakoś tak lubię. Mam przekonanie do, do ceramiki. Ale też chciałem, żeby on był w miarę w miarę lekki, bo w końcu stoi na tym stropie. Oczywiście strop, strop jest yy, monolityczny, więc tu nie ma jakiegoś problemu z nośnością. Stropy, stropy są wszystkie, oba, ale yy, podwójnie zbrojone, więc i dołem, i górą. Są to stropy mocne, gęsto, tak zwane gęsto zbrojone, ale zawsze mniej kilogramów to, to mniej kilogramów, dlatego chciałem yy, lżejsze te, te, te kominy, więc, więc kupiłem takie podwójne kształtki. One są, wychodzą yy, mniej kilogramów niż, niż gdybym to sklejał z pojedynczych. A poza tym zawsze lepiej podwójny murowacz niż, niż pojedynczy i bawić się z sześcioma tutaj. Zresztą był też pomysł na osiem.
Ale w końcu rozwiązałem to w ten sposób, że obok tego komina tam będzie ściana i za ścianą jest otwór, jeszcze nie jest przekuty, na taki, na taki, taki pion, na rury, na media. Oczywiście te oprócz kanalizacji, czyli woda, ogrzewanie. Nie, nie będzie to zrobione już w kominie, ale, ale będzie. Dobra, tak to wygląda. Wyciszone troszkę wełną. I no i tak to się, tak to się muruje. Znaczy ja to tak muruję, czyli jak to... Ja te kształtki wiążę między sobą, przezbrajam je. Yy, albo takimi yy, kształtkami U z drutu akurat nierdzewnego z dwójki. I oczywiście tutaj wtapiam to w zaprawę. Tu kolejne dwie. W ten sposób chcę, żeby on jednak pracował jako całość. Tym bardziej, że już u góry nie mam żadnego stropu. Yy, tak, i tak robię jedną warstwę, a kolejną warstwę zazbrajam takimi blaszkami, też ze stali nierdzewnej. To są takie niemieckie blachy do łączenia ścian działowych. Gdzieś tam leżały, więc stwierdziłem, że trzeba je tu wmurować. I to też między zaprawę wmurowuję. Więc jedna warstwa tak, kolejna robię w środku. Myślę, że, że to zapobiegnie ewentualnemu rozłażeniu się tego komina. Jako że te kształtki są ceramiczne, no są krzywe. Wiadomo, że są krzywe. Yy, ale to w niczym nie przeszkadza. W miarę je tam ogarniam, w miarę pion to widzę trzyma. Więc, więc tak to będę murował do końca. Na, w końcu zrobimy, zamienimy to yy, na cegłę. Może nie tyle zamienimy, co, co domurujemy koronkę. A może zamienimy? Zaraz. Tu jest około siedem centymetrów. Cegła połówka weszłaby tu w środek. Tutaj będzie problem.
No przemyślę sprawę jeszcze. Dobra. Yy, tyle z praktyki. Ja tu jeszcze pomuruję sobie troszkę. I no i do następnego filmu. Dziękuję bardzo.